Szanowni Państwo, co to się dzieje w tej naszej kochanej Polsce? Jak wiemy, no ceny nieruchomości w Polsce są tragicznie wysokie. Ostatnio zrobiłem kilka filmów na temat Wielkiej Brytanii i we Wielkiej Brytanii wiemy, że ceny nieruchomości już są niższe niż w Polsce. Oczywiście ktoś tam może podać ceny nieruchomości z najlepszych dzielnic Londynu, Cambridge, a może Oxfordu, gdzie mamy dom pomiędzy dwoma noblistami. No ale mm, cała reszta w ogóle nie ma znaczenia. Prawdą jest, że dzisiaj naprawdę jest sytuacja okropna i człowiek sobie myśli, że no może coś się zmieniło po tym ostatnim ruchu Narodowego Banku Polski, pana profesora Glapińskiego, naszych kochanych bystrzaków, tfu, Rady Polityki Pieniężnej, szanowni państwo, pana profesora Glapińskiego. I no, przed wyborami obniżono oprocentowanie aż o pół procenta, teraz obniżono o zero przecinek dwadzieścia pięć procent i zastanawiamy się, e, szanowni państwo, nad tym, co się dzieje w Polsce. No i mimo tych obniżek, proszę zobaczyć, do jakiej tragedii dochodzi. Mimo tych obniżek, e, obniżki są już dawno, proszę sobie wyobrazić, że mimo tego, że mieliśmy jedną obniżkę zero przecinek pięć procent przed wyborami, mieliśmy obniżkę zero przecinek dwadzieścia pięć procent po wyborach kilka dni temu, czyli prawie o jeden procent, to bank P K O S A dalej reklamuje się prawie na dziewięć procent. Proszę bardzo, tutaj zbytnio im nie spadły te oprocentowania kredytów hipotecznych na domy i to jest szokujące oprocentowanie na poziomie osiem przecinek czterdzieści trzy. Szanowni Państwo, to jest coś strasznego, to jest wręcz coś tragicznego. Tak można to nazwać. Tak więc no, sytuacja <laughs> nie jest okej. I już mamy siódmego lipca. W Polsce, proszę sobie wyobrazić, mamy sytuację, w której wszędzie pada deszcz. Istnieje prawdopodobieństwo wielkiej powodzi. Szanowni Państwo, istnieje prawdopodobieństwo wielkiej powodzi. Jest siódmego lipca. Istnieje prawdopodobieństwo wielkiej powodzi. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy Gdańsk, moje rodzinne miasto.
Chmury, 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 zero słońca. Szanowni Państwo, ile to jest dni? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dni od dzisiaj i dzisiejszy dzień same chmury i deszcz. Temperatura po dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia jeden stopni. Szanowni Państwo, w styczniu, w lutym jest cieplej na Wyspach Kanaryjskich jak w lipcu w Polsce, dzisiaj w Gdańsku, siódmego lipca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dulkiewicz, prezydent Gdańska, razem z Sejmikiem Gdańskim, Wojewódzkim i tymi wszystkimi innymi pachołkami brukselskimi zabroniły Polakom w Trójmieście pieców, kominów, drewna, węgla. Gazu nie mamy, gaz trzy razy droższy ze spółek Skarbu Państwa. No trzy razy droższy, no bo jeżeli mamy sytuację, szanowni Państwo, że Orlen wysyła półtora miliarda złotych do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie jest półtora miliarda złotych, zamknęli jednego słupa i, i, i wsio, no to płacicie trzy razy więcej. No taka jest rzeczywistość dzisiaj w Polsce. Szanowni Państwo, to nie jest kanał polityczny, to jest kanał gospodarczo-ekonomiczno-inwestycyjny. Tak rozmawiam ze swoimi klientami od dwudziestu lat. I nigdy nikt mi nic nie powiedział, że rozmawiał z nim źle. Szanowni Państwo, to co dzisiaj się dzieje w Polsce, nie ma słońca, a mówią ma nam, że mamy zakładać panele słoneczne. Nie jest gorąco, a każą nam zaklejać kominy. Nie, nie ma żadnego ocieplenia, zabraniają y, drewna, węgla. Trzeba sobie zadać pytanie, czy w podejmowaniu decyzji, aby w kraju czterdziestopięciomilionowego narodu w Europie, bo w Polsce jest około czterdzieści pięć milionów Polaków, w Polsce mieszka podobno czterdzieści dwa miliony ludzi, plus siedem milionów Polaków w Europie. Polska i Polacy razem z ludźmi mieszkającymi w Polsce to jest pięćdziesiąt milionów. pięćdziesiąt milionów. Jesteśmy jednym z, jesteśmy naprawdę dużym narodem. Kto podjął decyzję, aby się zgodzić, że w kraju, w którym jest zimno, jesteśmy krajem z klimatem umiarkowanym? Proszę sobie wejść w filmy ze stycznia, lutego, grudnia. Mamy temperatury tam pokazane po minus dwadzieścia. Jeżeli ktoś myśli, że to nie ma żadnego związku z inwestowaniem w nieruchomości, w biznes, w podatki, zusy, w to wszystko, to jest w grubym błędzie.
Szanowni Państwo, kto pozwolił na to, aby w kraju, w którym w styczniu, lutym, grudniu mamy po minus dwadzieścia, po minus piętnaście, mamy, siódm, mamy siódmego lipca, po osiemnaście, dziewiętnaście stopni w nocy, po czternaście. Zaraz będzie piętnastego lipca, piętnastego lipca bitwa pod Grunwaldem tysiąc czterysta dziesiątego roku. Gdy byłem małym chłopcem, nauczycielki w szkołach uczyły, że piętnastego lipca to był taki gorący dzień, że krzyżacy stali, szanowni państwo, i oni się tam gotowali w tych puszkach. I dlatego między innymi przegrali, bo jeszcze wilcze doły, sraty, taty i takie tam różne opowieści. No dzisiaj to byśmy przegrali bitwę pod Grunwaldem, no bo to za zimno by było. Za zimno by było. Szanowni Państwo, w doły to by się nalała woda i tam by wypłynęli, by nie wpadli w te doły, to by wyszli z tych dołów i by się nie zagrzali, <laughs> bo są chmury. Tu mamy, dzisiaj mamy siódmy, o proszę bardzo, zaraz tutaj zobaczymy, proszę bardzo. Bitwa pod Grunwaldem zostałaby przegrana, bo w Polsce poziębił się klimat przez siedemset lat. tysiąc czterysta, dobra, sześćset, tam piętnaście. Dzisiaj mamy siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, już nie pamiętam, piętnasty, prawda? Bitwa pod Grunwaldem chyba. Szanowni Państwo, to co się robi tutaj w Polsce, to jest zagłada upadającego narodu polskiego. Mamy sytuację, w której mamy nowego prezydenta, który został wybrany głosami starych babek, starych dziadków i klechostwa. Klechostwa mówię, bo <laughs> ksiądz księdzowi nierówny, czy tam księżowi, nie, ksiądz księdzowi, nie, <laughs> księżo, ksio, ksiądz księ, księ, księży, nie, ksiądz ksiądz, <laughs> ksiądz i ksiądz to dwie inne istoty, prawda? Tak jak prawnik prawnikowi nierówny, księgowy księgowemu, lekarz lekarzowi, prawda? Każdy może być zły, dobry. No i mamy sytuację, szanowni państwo, patrioci, patrioci yy, rządzili, Udzyk tam ich naganiał, stare babki chodziły, głosowały, stare dziadki. No i dzisiaj będziemy mieli prezydenta. Nawrocki. Dla mnie to jest taki prezydent, który bardziej by się nadawał na Takiego opiekuna kombatantów, bardziej takich ludzi starszych, takich no, w domach opieki spokojnej starości. I historyk tam by gawędzili ze sobą, tam by spisywali. Fajna sprawa generalnie, nie? Fajnie tak sobie spisywać i gadać. Fajnie. Ale to, co zrobili w ostatnim czasie ci, którzy rządzili, zabronili nam węgla, drewna, pieców, kominów, nakazali w kraju, w którym nie ma słońca, zakładać panele. No, to jest szokująco przerażające. No ale dzisiaj, szanowni państwo, najsławniejszy Kaszub Polski Donald Tusk ogłosił, że żeśmy przegonili Szwajcarów pod kątem P K B. Wcześniej, cztery lata temu, Tusk, najsławniejszy Kaszub, niech ziemia kaszubska takich Kaszubów może nie wydaje już więcej na świat, jak <laughs> Donald Tusk. Nie, niech se wydaje każdy, kto chce, co nam na świat, prawda? Ale może niech tacy ludzie, tacy Kaszubi nigdy w Polsce nie rządzą jak Donald Tusk. Bo Donald Tusk to jest najgorszy przykład Kaszuba, jakiego, jakikolwiek powinien istnieć, znaczy jakikolwiek powinien mieć władzę w Polsce. Ja mogę powiedzieć, że ja też jestem Kaszubem, no bo ja się w Gdańsku urodziłem. Jestem z, z dziada, pradziada, szanowni państwo, z Mazowsza. Jestem z dziada, pradziada, prapradziada z Mazowsza. Same polskie nazwiska. Z jednej i z drugiej strony. I takie porządne nazwiska. No. Donald Tusk dzisiaj powiadomił Polaków, że żeśmy właśnie przegonili dziewięciomilionowy malutki narodek szwajcarski, który ja generalnie bardzo podziwiam. Kraj wielkości Pomorza Zachodniego, albo mojego ukochanego, chyba moje ukochane Mazowsze jest większe od, od Szwajcarii. Jestem z dziada pradziada Mazowszaninem, szanowni państwo, z obydwu stron. Poważne nazwiska.
I Donald Tusk dzisiaj, szanowni państwo, tam nabrał kolorków. Wyprzedziliśmy Szwajcariów forecastem I M F. No. Dziewięciomilion, niespełna dziewięciomilionowe społeczeństwo na terenie Szwajcarii wielkości mniejszym niż Mazowsze. No ale wcześniej wyprzedziliśmy bardzo taką, taką małą wyspę Tajwan, w której mieszka dwadzieścia milionów ludzi, niespełna, a wcześniej Belgię, gdzie mieszka dziesięć milionów. No to osiągnięcie. W tym samym czasie Szwajcarzy mają pięć razy większe P K B na osobę, więc jak tak dalej nam pójdzie, to za sto siedemdziesiąt dziewięć lat i trzy miesiące oraz pięć dni i trzy godziny oraz piętnaście minut zrównamy się ze Szwajcarią, szanowni państwo, P K B na głowę, jeżeli Szwajcarzy od dzisiaj nie będą się ruszać z miejsca. Tak samo za sto lat dogonimy ich w wysokości posiadanego złota na głowę yy, i walut. Ale Donald Tusk, szanowni państwo, premier Polski, unionista, dymisjonista, który zastąpił swojego wcześniejszego magiera Mateusza Morawieckiego, wel niebezpiecznego kredyta, wel drugie wcielenie Hilarego Minca. Cztery lata temu stwierdził, że za pięć lat, czy tam za cztery lata będziemy bogaci jak Brytyjczycy. No i klops, i nie wyszło. No to kilka miesiąc temu wymyślił, że jesteśmy już tacy fajni jak i Japończycy. <laughs> Oj, też nie przeszło, no. A to dzisiaj jesteśmy bogatsi niż Szwajcarzy. <laughs> Ludzie, ludzie kochani moi, moi Pola, moje wy Polaki. Oj, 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 oj. No, tak to właśnie jest, szanowni państwo. Donald Tusk. Tak jest. Donald Tusk. Ja, ja, ja. Volksdeutschen Parteien. Münzen. Braun. Same Niemcy. No właśnie, no właśnie. No właśnie. Jak to jest, szanowni państwo? Co tu się wyprawia? Dziwna sprawa. Prawda? Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, medycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.